Witajcie kochani na kanale KociaraMróczka. Po tej stronie Agnieszka. Zapraszam Was dzisiaj na napój, który gasi gniew, rozluźnia nas. Jest to wino gaszone według przepisu Hildegardy, mniszki z dwunastego wieku. A oto sposób przyrządzenia tego gaszonego wina. A więc zaczynamy robić to nasze gaszone wino. Do tego potrzeba mi szklankę wina. Najlepiej, żeby to było bio, własnej roboty, bo wtedy wiadomo, że to jest jak najbardziej naturalne. Ja w tej chwili kupiłam sobie wytrawne wino w sklepie i chcę to sobie zrobić, to wino gaszone. Szklanka wina. Do tego dam przyprawę korzenną, którą sobie y, zrobiłam sama. Tam mam wcześniej nagrane, możecie zobaczyć, jak zrobić taką przyprawę. Szczyptę. Tak. Tyle tej przyprawy wzięłam do naszego wina. I teraz je gotujemy. Później będzie, jak się tam zagotuje nasze wino z przyprawą korzenną, e, dodaję e, pół szklanki letniej wody. Ja mam akurat wodę przygotowaną. I do smaku jeszcze dodam łyżeczkę miodu. Jeśli ktoś jeszcze będzie chciał, to może jeszcze dodać na samym końcu przyprawę. Gotuję ją trzy minuty, bo po, w sumie można jedną minutę gotować to wino. Natomiast ja e, przygotuję trzy minuty, bo jeżeli minutę będę gotować to, to mam wrażenie, że jeszcze trochę jakby miało alkoholu, a to ma być wino gaszone, bezalkoholowe.
Nasze wino już trzy minuty się gotowało. Gasimy. I do tego wina dolewam pół szklanki przygotowanej wody. To. Teraz to nasze winko wleję do kubeczka. Wymieszamy. Jest doprawione. Mamy. A teraz jeszcze dodamy miodu do smaku. Można to zrobić też kryza, kryzolem czy czymś innym. Ja wolę wziąć miód. O. A zrobiłam to miodem rzepakowym. A przyprawę moją, którą sama zrobiłam. I tak to wygląda w wersji końcowej moje gaszone wino według przepisu Hildegardy. Jest w smaku bardzo dobre. Zachęcam Was. Spróbujcie. To moje winko wygląda już w takim efekcie końcowym. A jest przepyszne. Ta przyprawa korzenna daje smak. Można sobie usiąść przed telewizorem, na przykład jak jest brzydka pogoda, tak jak u mnie jest brzydka pogoda, wziąć, zrobić sobie takie wino. Można zrobić więcej, wlać do termosika i można cały dzień popijać. W sumie gasi nasze zdenerwowanie, nasz gniew, a jednocześnie rozluźnia. Spróbujcie, jest naprawdę przepyszne. Życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia i do zobaczenia do następnego razu. Pa!